Świadczenie usług opiekuńczych dla mieszkańców gminy Głogów Małopolski 2024. Program realizowany przez Głogowską Fundację Rozwoju Społecznego. Usługi opiekuńcze jako niepieniężne świadczenie z zakresu pomocy społecznej skierowane jest do osób, które wymagają pomocy w zaspokajaniu codziennych potrzeb życiowych. To takie potrzeby jak opieka higieniczna, pielęgnacja oraz w miarę możliwości zapewnienie kontaktu z otoczeniem. Celem świadczenia jest umożliwienie osobom potrzebującym funkcjonowania w dotychczasowym środowisku, pomimo ograniczeń w samodzielnym zaspokajaniu podstawowych i niezbędnych potrzeb, a także mimo barier w integracji ze środowiskiem. Poprzez odpowiednie wsparcie ograniczenia zostaną w miarę możliwości zniwelowane, a w konsekwencji przyczynią się do podniesienia poziomu życia osób wymagających wsparcia. Usługi opiekuńcze dobierane są indywidualnie dla każdego uczestnika, adekwatnie do rozpoznanych potrzeb. Przy doborze usług brane są pod uwagę różne czynniki. To przede wszystkim konieczność zaspokojenia niezbędnych potrzeb, sytuacja socjalno-bytowa, rodzaj schorzenia i sprawność fizyczna osoby, a także możliwości wykorzystania uprawnień oraz zasobów tej osoby i jej otoczenia. Chodzi na przykład o pomoc sąsiedzką czy wolontariat. Zapewnione są usługi opiekuńcze dla osób niesamodzielnych i niepełnosprawnych w miejscu ich zamieszkania, w tym zaspokajanie codziennych potrzeb życiowych, a w szczególności utrzymanie czystości w pomieszczeniach osoby wymagającej opieki, przygotowanie posiłków z uwzględnieniem właściwej diety, pomoc w spożywaniu posiłków, dostarczanie artykułów spożywczych i innych związanych z prowadzeniem gospodarstwa domowego. To także pranie bielizny osobistej i pościelowej oraz przesłanie łóżka, zapobieganie powstawaniu odleżyn i odparzeń, zapewnienie kontaktów z otoczeniem, udzielanie informacji, wskazówek i pomocy w zakresie rozwiązywania spraw życiowych. Świadczenie poradnictwa w zakresie rozwiązywania problemów i udzielania pomocy przez właściwe instytucje oraz organizacje świadczące pomoc, pobudzanie aktywności społecznej i inspirowanie działań samopomocowych w zaspokajaniu niezbędnych potrzeb życiowych. Zakres usług opiekuńczych oraz liczba godzin wsparcia uzależnione są od wydanej przez Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej decyzji oraz stanu zdrowia osoby, jej sytuacji rodzinnej i materialnej, sprawności psychofizycznej, a także możliwości wsparcia i udzielenia pomocy ze strony rodziny i środowiska. W ramach programu realizowane będą również usługi dodatkowe, w tym wsparcie psychologiczne i prawne. Nasze usługi świadczone są przez doświadczone opiekunki oraz w miarę potrzeb również przez wolontariuszy.
Efektem korzystania z usług opiekuńczych jest długotrwała i stabilna opieka oraz pomoc w czynnościach życia codziennego, poprawa sprawności fizycznej, dobra kondycja psychiczna oraz integracja ze społecznością, utrzymanie stabilnego stanu zdrowia i poprawa samopoczucia, podtrzymanie lub zwiększenie samodzielności, a także podtrzymanie lub zwiększenie aktywności, zmniejszenie izolacji społecznej, uniknięcie powikłań wynikających z długotrwałego unieruchomienia, takich jak odparzenia, odleżyny, przykurcze, a także powikłania układu oddechowego, pokarmowego i krążenia. Więcej informacji o programie można uzyskać, odwiedzając strony internetowe lub dzwoniąc. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Głogowie Małopolskim mgops.glogow-mlp.pl, glogow mlp@ops.net.pl i numer telefonu 17 78 97 502. Głogowska Fundacja Rozwoju Społecznego fundacjaglogowska.pl, Fundacja Glogowska @interia.pl, numer telefonu 885 406 396. Program Świadczenie usług opiekuńczych dla mieszkańców gminy Głogów Małopolski 2024 realizowany jest przez Głogowską Fundację Rozwoju Społecznego na zlecenie gminy Głogów Małopolski zgodnie z umową nr KS 524 15 2024 z dnia 9 stycznia 2024 roku w terminie od stycznia do grudnia 2024 roku.